Yo, tutaj oczywiście iPowered, a my dostaliśmy nową aktualizację, w której między innymi dostaliśmy nowe questy na darmowego skina, kolaboracja ze Star Warsami powróciła wraz z nowymi skinami, nowymi wyzwaniami i innymi rzeczami. Sekretny skin, czyli The Herald, w tym sezonie jest już do odblokowania, kolejna kolaboracja Fortnite'a z Rickiem i Mortym i jeszcze jedna super bomba, która zmieni na zawsze Fortnite'a. Ale oczywiście zanim do samego omówienia aktualizacji przejdziemy, to wy jeszcze zostawcie suba na tym kanale, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. A więc przechodząc do lobby, tak naprawdę nic się nie zmieniło poza nowymi Star Warsowymi skinami. Jak widzicie, mamy tutaj nową kolaborację, kolejną już ze Star Warsami i wchodząc w sklep właśnie możemy użyć dwa nowe pakiety Gwiezdnych Wojen. Po pierwsze jest to zestaw Luke'a Skywalkera, w którym znajdziemy samego skina, następnie plecak, lotnie śmigacz terenowy X trzydzieści cztery. Ja nie wiem, dlaczego Epic Games na przykład nie wprowadza tych rzeczy jako pojazdy, albo może elementy na mapie, co by to bardziej urozmaiciło nam rozgrywkę. Również mamy do niego zbierak karabin Slugthrower i to również mogliby wprowadzić jako broń. Epic Games, robicie kolaba ze Star Warsami, dajecie jako kill off karabin i czemu go nie ma w grze, czemu nim nie można sobie normalnie pograć? Oraz jeszcze mamy emotkę mały śmigacz. Następnie mamy kolejny zestaw, w którym znajdziemy pana Han Solo, następnie zbierak piła energetyczna, skin Leia Organa. Tutaj kolejne postacie z uniwersum Star Warsów wbijają do Fortnite'a. I jest R dwa D dwa jako plecak. W końcu doczekaliśmy się tego itemku w Fortnite, na pewno każdy z was na niego czekał. Oraz jeszcze Soku Millennium w postaci plecaka. I oczywiście skin, darmowy skin, ale żeby go wbić, musimy osiągnąć pięćdziesiąt poziomów kont. Mamy na to czas do stycznia następnego roku, także czasu jest bardzo sporo, a zapewne ten skin już nigdy nie powróci. Również do gry zostały dodane zadania hordobicia, w ramach których ukończenia ośmiu tych zadań możemy dostać takiego oto ogórka Ricka. Także moim zdaniem jest to mega sprawa, że właśnie takie darmowe przedmioty możemy otrzymać, a my przejdźmy w tym momencie do gry. I przechodząc do gry, mamy jedną zmianę na mapie, którą w tym momencie widzicie, jest ona tutaj. Mamy tutaj budynek i pana, pana dziadka do orzechów, mi się zdaje, i on, jak widzicie, lewituje. Tutaj ma nawet dach otwarty. Nie wiem, dlaczego Epic Games zrobiło taki zabieg, że tutaj jakby dach jest otwarty, możemy bezpośrednio do domków lecieć. To jest jakby ciekawa opcja. Okej, z tym domkiem nie ma nic tutaj, myślę, niesamowitego, ale pojedźmy tutaj, w sumie polećmy. Nie pojedźmy tutaj na tą okazję, ponieważ na połyskliwej cieśninie również dokonały się zmiany i kolejny domek zaczął po prostu wisieć w powietrzu. A więc jest to ten, który wam zaznaczyłem w tym momencie na mapie, właśnie tam do niego dążymy. Jakiś ziomek, jakiś ziomek tutaj.
Się napatoczył, właśnie go wykasowujemy. Jak widzicie, teraz ze skrzynki dostałem karabin blasterowy. Oczywiście jest to dlatego, ponieważ Star Warsy powróciły, tak? Star Warsy powróciły, dlatego pan karabinek blasterowy również jest. I jak możecie zobaczyć, tutaj mamy super świetną zmianę moim zdaniem, ponieważ Epic Games na takich platformach stworzyła takie mini pola do golfa, mini pola do golfa. Na pewno fani golfa się ucieszą. No i ten domek również zaczął lewitować dzięki temu update'owi w tym update'cie. I znowu dziwne dla mnie jest to, że kolejny domek tutaj ma taką dziurę w dachu. W sensie nie wiem, dlaczego Epic Games takie zabiegi tutaj wystosowało. I karabin impulsowy. Karabin impulsowy to też jest rzecz, która została wprowadzona ponownie właśnie w tym update'cie. Nie jest ona może jakoś super. A więc jak na razie ze zmian na mapie, które zostały wprowadzone, to jest tyle. Za niecały miesiąc albo za równy miesiąc po prostu w grze odbędzie się wydarzenie, będzie to trzeciego grudnia, czyli w sumie za miesiąc, tak jest. O, o, i jak widzicie również Junk Rifty, Junk Rifty również wróciły, podobno miały być one ta, w takim stylu Star Warsowym, chociaż no wyglądają one po prostu normalnie. I tutaj mamy po prostu rzecz, która jest niesamowita, która znowu jest w grze, a mianowicie miecz Luke'a Skywalkera. Myślałem, że może przy okazji premiery tego skina dostaniemy ten jako zbierak, jako zbierak może byśmy go dostali, ale nie. Jest on, jak widzicie, tylko jako itemek w grze i co śmieszniejsze, tylko miecz Luke'a Skywalkera jest. A więc wracając jeszcze do wątku tutaj związanego z panem wydarzeniem na żywo, który będzie kończył nam sezon, to jak na razie Epic Games nic nie wprowadza, co by miało nas może naprowadzać. W sensie mają jeszcze miesiąc właśnie, żeby to zrobić, ale jak na razie tutaj drzewo rzeczywistości, nic się z nim nie dzieje, Chrome no powoli się rozprzestrzenia i tak dalej, i tak dalej. Ok, no i jeszcze myślę ostatnia ważna rzecz, którą powinniście wiedzieć na temat tego update, to że do Fortnite'a nadchodzi The Supply Drop Radio. Ale zanim o tym opowiem, to tutaj mamy ziomka, który się nieźle bawi w tornadzie. Chodź tu, mordeczko, o Jezu, jak ja już nienawidzę tego karabinu. Oj, chociaż jest całkiem celny, tutaj bomba za pięćdziesiąt w niego. Będzie ono działało w taki sposób, że za pomocą tego będziemy mogli przyznać sobie zrzut zaopatrzenia, czy to zwykły zrzut zaopatrzenia, zrzut zaopatrzenia leczący, których jeszcze nie ma w grze, ale prawdopodobnie zostaną wprowadzone, oraz Vehicle Supply Drop, który jeszcze nie wiadomo jak będzie działał, ale chyba jakieś, nie wiem, albo samochód dostajemy z niego, albo coś, nie wiadomo. Okej, jakiś ziomek do nas spamuje, dobra. Oj, a nie mogę ściany postawić, co się dzieje?
Ale nie mogłem budować, no nie mogłem budować, dlaczego mi się to przytrafia?
Oraz przejdźmy już do największej oraz ostatniej zmiany w tej aktualizacji, która po prostu odmieni Fortnite'a na zawsze. Fortnite już nigdy taki sam nie będzie. Tutaj, kiedy używamy konsoli, możemy stworzyć nową mapę i pojawiła się wyspa Battle Royale. Możemy w tym momencie stworzyć wyspę Battle Royale. Stwórz własną przygodę na nieustannie zmieniającej się mapie Battle Royale. Kontroluj łupy, odradzają się opcje rozmieszczenia i burzy oraz używaj urządzeń kreatywnych, by stworzyć własne reguły Battle Royale. Ta mapa jest automatycznie aktualizowana w celu odzwierciedlenia najnowszej wersji mapy Battle Royale, dlatego twórcy nie mogą edytować samej mapy. A więc w tym momencie wejdźmy na tą mapę, nazwijmy ją iPowered Battle Royale może. Ok, a więc jak widzicie, na samej wyspie Battle Royale jesteśmy. Jesteśmy oczywiście na wyspie startowej. Tutaj oczywiście sto graczy może zawalczyć. Jak widzicie, możemy zmieniać tutaj wszystko. Możemy tutaj sobie latać, pyk, pyk. Ja co prawda jakoś za bardzo tutaj pod względem trybu kreatywnego nie ogarniam. Ok, a więc mamy już wszystkich graczy. Jest rozpoczynanie gry. Rozpoczynamy w tym momencie mecz. No i dobra, wyskakujemy w tym momencie z busa bojowego. Jak widzicie, jest tutaj sama mapa Battle Royale. Możemy na niej chyba robić wszystkie zmiany, jakie tylko chcemy. I oczywiście jest to super narzędzie dla twórców, którzy siedzą w trybie kreatywnym, spędzają godziny właśnie na trybie kreatywnym. No i po prostu Fortnite już nigdy taki sam nie będzie, ponieważ możemy tutaj wprowadzać mnóstwo rzeczy. Zapewne i stare itemki możemy tutaj wprowadzać. Ok, jakiś target bot pokonany. Więc zakładam, że pewnie jakieś taktyczne tutaj shotguny stare, jakaś może i spazik powróci przy okazji tej takiej możliwości. Jestem ciekawy tylko, jak to będzie wyglądać w trybie kreatywnym dwa zero, jeżeli już teraz mamy takie możliwości. A więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wytłumaczyłem wam wszystko, co w nowym update'cie. Jeżeli wam się taki format filmów podoba, to strzelcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. A ja zawijam. Miłego dnia wam życzę. Cześć.